Akademia Dziennikarstwa Odpowiedzialności Społecznej, Ekologicznej i Obywatelskiej. Pod takim hasłem w dniach od 21 do 30 października 2022 roku w Ośrodku Szkoleniowo-Edukacyjnym w Przysietnicy koło Brzozowa odbyły się warsztaty współfinansowane przez Unię Europejską w ramach programu Wymiany Młodzieży Erasmus+.
Всім привіт! Мене звати Ірина. Знаходжуся тут на обміні Erasmus. І зараз задам кілька запитань своєму колезі. Привіт! На чому граєш?
На саксофоні.
Як тебе звати?
Марк.
Що будеш представляти? Чи будеш грати соло? Взагалі, як тобі атмосфера в цьому прекрасному місці?
О, атмосфера тут насправді чудова.
Organizatorem warsztatów jest Miejski Dom Kultury w Stalowej Woli w partnerstwie z organizacją ART LIGA z Ukrainy. W projekcie bierze udział 66 osób, w tym 30 uczestników i 3 opiekunów z Ukrainy oraz 30 uczestników i 3 opiekunów z Polski. Koordynatorem projektu jest dr Jerzy Augustyński.
Projekt powstał z inicjatywy młodzieży, która chciała poszerzyć swoje kompetencje w dziedzinie dziennikarstwa.
Projekt dziennikarski powstał z inicjatywy młodzieży polskiej i ukraińskiej, która nawiązała kontakt przez grupy dyskusyjne na portalach społecznościowych. Są to uzdolnieni początkujący dziennikarze, którzy aktywnie działają w organizacjach i społeczeństwie. Udział w warsztatach pozwolił im nabyć nowe doświadczenia i umiejętności, a także otworzył im szeroką ścieżkę do możliwości dalszego rozwoju edukacyjnego i zawodowego.
Nazywam się Wiktoria Hausner i witam Państwa na warsztatach dziennikarskich.
Młodzież przez udział w projekcie zdobyła nową wiedzę, umiejętności oraz kompetencje dziennikarskich, dzięki którym będzie mogła podjąć pracę w zawodzie dziennikarza.
Nazywam się Krzysztof Zieliński. Może nie wyglądam, ale jestem pierwszym pokoleniem, należę do pierwszego pokolenia dziennikarzy nowej, wolnej Polski.
Uczestnicy uczyli się dojrzalszego sposobu pisania, redagowania tekstu i tworzenia materiałów prasowych. Dzięki swojej pracy mogli wpłynąć na rozwój lokalnej społeczności, ich działań, zachęcić społeczeństwo do wprowadzania dobrych praktyk w zakresie ochrony środowiska. Te warsztaty przygotowały ich do pisania tekstów użytkowych, dziennikarskich, krytyk, recenzji, opisów, felietonów, scenariuszy, tłumaczenia tekstów z języków obcych. To wszystko dzięki wsparciu opiekunów i ekspertów oraz wyjazdów studyjnych, m.in. do krakowskiego radia RMF, Rzeszowskiej Telewizji Polskiej oraz wizyta na planie filmowym.
Also, we had workshop with journalists, and we got also new experience and new view. How does this sphere works and how works articles and how to create this.
W trakcie warsztatów miały miejsce liczne spotkania i konferencje z udziałem gości, podczas których każdy mógł wyrazić swoje refleksje oraz swobodnie wypowiadać się na określone tematy oraz nabyć wiedzę merytoryczną.
Była pod nami, dlatego że Wisła płynęła z drugiej strony i tutaj były rozlewiska, były mokradła. Od rynku dawniej prowadził tunel, który się łączył z Wawelem.
Uczestnicy warsztatów prowadzili swojego bloga, codziennie zamieszczali artykuły na stronach organizacji oraz na portalach społecznościowych. Dzięki temu zdobyte doświadczenie mogli od razu wykorzystać w praktyce.
Dziennikarzem, pracuję w radiu RMF Max.
Proszę pana, proszę pana, raz, dwa, trzy! Nie, ja muszę z panem porozmawiać. Nie? No dobrze.
Podczas wymiany ci młodzi ludzie uczyli się podstaw przedsiębiorczości oraz jak pozyskiwać fundusze na rozwój firmy, nabywali wiedzę na temat praw konsumenckich, ochrony praw pracowniczych, ochrony przyrody oraz odbyli ćwiczenia z zakresu BHP oraz pierwszej pomocy. Uczestniczyli w zajęciach językowych. To wszystko poprawiło i wzbogaciło ich słownictwo z zakresu języków obcych. Dzięki udziałowi w projekcie uczestnicy nabrali większej pewności siebie, nauczyli się samodzielnie rozwiązywać problemy podczas zdolności samokształcenia. Zajęcia sportowe, gry i zabawy integracyjne, jazda konna, loty na miotle, zajęcia paraalpinistyczne, ping-pong, piłkarzyki, gry karciane itd. To wszystko uprzyjemniało czas i dodawało motywacji do dalszej pracy.
Hej, dzień dobry, jak się nazywasz?
Hej, nazywam się Kuba.
Co możesz nam powiedzieć?
Co mogę powiedzieć? Bardzo, bardzo mamy ciekawe zajęcia z dziennikarstwa i nie tylko.
Och, no tak.
Przy okazji tutaj w wolnych chwilach coś tam sobie gramy, przygotowujemy się do koncertów.
Koncerty? No to super, dziękuję.
No i to wszystko.
Młodzież dała wspólny występ artystyczny w Nisku przed lokalną społecznością i zaproszonymi gośćmi, jednostkami samorządowymi, ponieważ niektórzy z nich oprócz pasji, jaką jest dziennikarstwo, rozwijają się również artystycznie.
Że taki program jak Erasmus i особливо warsztaty muzyczne tak samo, oni dają możliwość nie tylko integracji na przykład Ukraińców w Polsce, tutaj w Polsce, ale i jeszcze złam stereotypów, jakie byli.
Młodzież dzięki integracji polsko-ukraińskiej wyzbyła się stereotypów i uprzedzeń społeczno-kulturowych. Uczyła się zasad tolerancji i szacunku dla innych osób o innej kulturze, religii i pochodzenia. U tej młodzieży wzrosło poczucie świadomości wspólnych celów w procesie budowania wspólnej społeczności europejskiej, pozbawionych kompleksów, stereotypów, barier i granic.
Młodzi ludzie, którzy w pierwszych dniach byli dla siebie zupełnie obcy, po kilku dniach wspólnych zajęć stali się sobie bardzo bliscy. Wytworzyły się niemal rodzinne relacje. A bardzo ciekawym elementem warsztatów była możliwość stworzenia wspólnego zespołu, wspólnej orkiestry. I to też była wielka wartość warsztatów.
Поляки і українці, з якими ми разом інтегрували в якихось проектах, з якими ми разом проходили майстер-класи і просто круто і цікаво проводили час на дискотеках, їздили на конях, змагалися у спортивних змаганнях. Одним словом, тут було дуже цікаво і чудово.
Na zakończenie projektu uczestnicy zaprezentowali wspólnie zrobiony film z warsztatów oraz każdy z uczestników otrzymał certyfikat Youth Pass poświadczający ukończenie warsztatów.
No i właśnie chcę zauważyć, że ta programa jest na bardzo wysokim poziomie, bo poznali takich fajnych ludzi, fajnych nauczycieli, którzy bardzo dużo nam dali. Bo w ogóle mamy taką wspólną pracę polsko-ukraińskim krajem i naprawdę dla nas to jest bardzo miło. Dziękujemy.
Akademia Dziennikarstwa Odpowiedzialności Społecznej, Ekologicznej i Obywatelskiej. Projekt zrealizowany ze środków Unii Europejskiej w ramach programu Wymiany Młodzieży Erasmus Plus 2022.